Lata mijają, a zdania na temat Halloween wciąż są podzielone. Materiał sprzed dwudziestu ośmiu lat.
Halloween w wolnym tłumaczeniu z języka angielskiego oznacza Dzień przed Wszystkimi Świętymi. Święto ma tradycję liczącą już dwa tysiące lat. Narodziło się w dzisiejszej Wielkiej Brytanii. Ówcześni mieszkańcy wysp Celtowie oddawali cześć bogu Samhainowi. Wierzono, że bóstwo ma władzę nad duszami zmarłych. To właśnie Samhain decydował, czy dusza spoczywa w pokoju, czy też błąka się po świecie. Celtowie wierzyli, że trzydziestego pierwszego października odbywa się sąd nad duszami, które odeszły w minionym roku. Karą za grzechy miało być przeistoczenie w zwierzę. W Halloween następował koniec lata, a zaczynała się zima. Wierzono, że ciemność zimowa wywołuje demony i czarownice. Płomień ogniska odstraszał złe duchy. Ludzie modlili się przy ogniu o powrót słońca. Przebierano się również w skóry zwierząt, aby obronić się przed nieszczęściami. Obecnie w Wielkiej Brytanii i Stanach Zjednoczonych podczas Halloween dzieci przebierają się w upiorne kostiumy i straszą sąsiadów. Od trzech lat w drugim liceum ogólnokształcącym trzydziestego pierwszego października świętuje również tutejsza młodzież.
Chodzi o to, żeby po prostu nie było tak, jak zawsze jest w szkole, tylko zrobić coś innego po prostu, tak właśnie uczcić Halloween.
Powiedz mi, jaki jest sens przenoszenia tych tradycji, przecież nie naszych rdzennie polskich, tylko zachodnich? Czy rzeczywiście warto te wzorce kultury zachodniej przenosić na nasze rodzinne podwórko?
To znaczy na przykład tak jak y, walentynki się przyjęły, tak może Halloween też się przyjmie.
A jak to wygląda u was w szkole? Czy młodzież chętnie uczestniczy? Czy, czy twoi koledzy, koleżanki chętnie bawią się w Halloween?
To znaczy jest już to od chyba trzech lat obchodzone w naszej szkole, no i jak na razie pięćdziesiąt procent szkoły się przebiera, impreza dopisuje.
Ja razem z moją rodziną pójdę na, na cmentarz na Dzień Wszystkich Świętych. A organizowanie takiego święta jest jakby zaprzeczeniem naszej kultury, która obchodzi to bardziej w sposób taki religijny. To jest robienie jakiejś radości z tego święta. Wydaje mi się, że jest to nie na miejscu.
W tym dniu licealiści przychodzą do szkoły w specjalnie przygotowanych przebraniach. Świętowanie odbywa się tylko w czasie przerw w auli przypominającej upiorne cmentarzysko. Nauczyciele łaskawszym okiem patrzą na rozbawioną młodzież. Często rezygnują z tradycyjnego odpytywania. Szkolne jury wybiera ucznia, którego strój jest najbardziej przerażający. Zwycięzca w nagrodę zabiera do domu dynię wypełnioną słodyczami. A w szkole nikogo nie dziwią w Halloween tańczące diabły, duchy i wiedźmy.